Debata na temat spodziewanego odejścia Inakiego Peni z Barcelony nie ustaje. Do tej pory brakowało konkretnych informacji o kierunkach jego ewentualnej przeprowadzki, ale teraz pojawił się nowy trop. Według tureckich mediów szefowie Galatasaray Stambuł rozpoczęli starania o pozyskanie zawodnika, który stanowi konkurencję dla Wojciecha Szczęsnego. Hiszpański golkiper miałby tam zastąpić rutynowanego Fernando Muslerę. Inaki Pena w niedzielę kończy dwadzieścia sześć lat. W prezencie urodzinowym nie otrzymał miejsca w wyjściowej jedenastce Barcelony na ligowy mecz z Realem Sociedad, relacja live tutaj. W profesjonalnym futbolu nie ma miejsca na takie gesty. Peni po raz kolejny spędził mecz na ławce rezerwowych. Możliwe, że w przyszłym sezonie hiszpański bramkarz doświadczy mniej rozczarowań. Jak podaje turecki dziennik Sabah, szefowie Galatasaray Stambuł rozpoczęli starania o pozyskanie Peni po zakończeniu trwających rozgrywek. Miałby on zastąpić trzydziestoośmioletniego Fernando Muslerę, który jest filarem zespołu od czternastu lat. Szczęsny nie dał rady, a potem taka reakcja Flikę, wszystko nagrała kamera. Peni był już zawodnikiem stambulskiego klubu w rundzie rewanżowej sezonu dwa tysiące dwudziestego pierwszego dwa tysiące dwudziestego drugiego. Podczas półrocznego wypożyczenia zaliczył jedynie sześć występów, w żadnym z nich nie zachowując czystego konta, kapitulując łącznie dziewięć razy. Przez minione trzy lata rozwinął się na tyle, że turecki klub ponownie chce go mieć u siebie, tym razem w roli pierwszoplanowego zawodnika. Jesienią w Barcelonie mógł liczyć na taką szansę, jednak od początku tego roku pozostaje jedynie dublerem Wojciecha Szczęsnego. Peni nie kryje irytacji takim stanem rzeczy, odrzucił propozycję prolongaty kontraktu w katalońskim klubie. Jego obecna umowa wygasa w połowie dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, ale nic nie wskazuje na to, by miała zostać zrealizowana. Rynkowa wartość rezerwowego bramkarza Blaugrany szacowana jest obecnie na dziesięć milionów euro. Galatasaray otwiera tabelę tureckiej Super League z siedmioma punktami przewagi nad Fenerbahce Stambuł. Jeśli transfer Peni dojdzie do skutku, ponownie jego klubowym partnerem może być Polak, ale tym razem już nie konkurent do miejsca w podstawowym składzie. Od trzech tygodni barwami Galaty broni Przemysław Frankowski, wypożyczony do końca sezonu z R C Lens.